Jezus zapytany dzisiaj przez jednego z uczonych w Piśmie, które przykazanie jest najważniejsze, wskazuje, że najważniejsze jest to: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego. To jest najważniejsze i pierwsze przykazanie. Uczony w Piśmie no jakby to zrozumiał i na co Jezus mu odpowiada, że niedaleko jest Królestwa Bożego. I zastanówmy się teraz nad tym przykazaniem. Otóż po pierwsze, to przykazanie jest podwójne. Nie? Miłować Boga i bliźniego swego jak siebie samego. Wielu próbowało to przykazanie rozdzielać, próbując wykazać, że można miłować Boga, nie miłując człowieka i odwrotnie, że można miłować człowieka, nie odwołując się do Boga. I to jest oczywiście nieprawda. To jest pewne zakłamanie, którego wielu się dopuszczało, a niektórzy nadal pewnie tak uważają. Bo zobaczmy, że Bóg w jakiś sposób ukrywa się w człowieku. Kiedy przyjdzie nam stanąć kiedyś na sądzie, już po naszej śmierci, Pan Bóg, tak jak sam Jezus zapowiedział, zapyta nas o to, jak miłowaliśmy drugiego człowieka, jak się odnosiliśmy do drugiego człowieka. Bowiem Pan Jezus powiedział, że cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. A zatem, tak jak powiedziałem, Bóg ukrywa się w człowieku i największą miarą naszej miłości do Pana Boga jest to ta miłość do człowieka, miłowanie człowieka, miłowanie drugiego człowieka. I takie jest dzisiaj przesłanie tej dzisiejszej Ewangelii, by nie rozdzielać tych dwóch przykazań, by miłować Boga w ten sposób pokazywać, jak wygląda naprawdę moja relacja do Pana Boga. To się przejawia właśnie w tej relacji z drugim człowiekiem. To, jak ja miłuję Pana Boga, widać w tym moim odniesieniu się do drugiego człowieka. Widać w tej mojej relacji z drugim człowiekiem.
Czerpmy siłę do realizacji tego przykazania z Eucharystii, czyli z ofiary miłości. Niech ten duch Eucharystii przenika nasze życie, tak byśmy potrafili realizować na co dzień to pierwsze, to najważniejsze przykazanie.